Kolejny raz Shaker nie zdołał strzelić gola. Zapewne zostanie wkrótce odsunięty od pierwszego składu. W ostatnim meczu z Technikali Chipperson grał do kitu. Jak zdołał się tak poprawić? Następnym razem muszę zagrać lepiej od niego.
Eksponat zostanie wypożyczony do muzeum z Los Angeles. Wkrótce zespół Supa Strikas rozegra tam mecz z Technikali. Tajny podręcznik szkoleniowy Supa Strikas będzie można oglądać w Muzeum Futbolu w Mieście Aniołów.
Podręcznik jest najcenniejszym przedmiotem w kolekcji Supa Strikas. Zdecydowaliśmy się czasowo udostępnić go zwiedzającym w Stanach. Strona amerykańska obiecała, że będzie pilnie strzeżony całą dobę.
Supa Strikas wkrótce tu będą. Mam dla ciebie bardzo odpowiedzialną misję, mój mechaniczny przyjacielu. Przynieś! <laughs> Niedługo wszyscy gracze Technikali będą tak niezwyciężeni jak ty, Chuck. <laughs>
Samolot numer 202 wylądował w Los Angeles. Witamy ekipę Supa Strikas.
Ha, więc zostawili jedną dla mnie. Po zakończeniu kariery zamierzam zostać aktorem. O.
Nadszedł czas na zupełnie nową drużynę, na zupełnie nową grę, na nowy początek. Mistrzem Superligi wkrótce zostanie zespół Technikali.
To są prawdziwe akcje? Oni nigdy wcześniej tak nie grali.
Niemożliwe. To efekty specjalne. Jesteśmy w Hollywood.
A? A? Co się stało z tą drużyną?
11 zawodników i jedna drużyna Technikali.
Nie obawiaj się, brachu. Trener na pewno przygotował nam dobry program treningowy.
Coraz lepiej, Shaker.
Stare roboty okiwam z łatwością, trenerze. Ale Chuck Chip...
Nieźle, ale musisz jeszcze trochę popracować nad koncentracją.
Tak naprawdę to trochę obawiam się starcia z technikali. Chipperson zaledwie po jednym meczu stał się legendą.
Hmm? Jeden mecz nie wystarczy, by zasłużyć na to miano.
Klaus ma rację, Shaker. Zespół Supa Strikas ma bardzo długą tradycję i olbrzymie doświadczenie. Tego gracze Technikali mogą nam tylko zazdrościć. Myślę, że jutro to zrozumiesz. Dziś wieczorem odwiedzicie ze mną bardzo inspirujące miejsce.
Trenerze, my już widzieliśmy moją gwiazdę w Hollywood.
Trener miał na myśli Muzeum Futbolu. Wow!
Tajny podręcznik szkoleniowy Supa Strikas zawiera 11 wariantów gry opracowanych przez pierwszą jedenastkę zespołu. Każdy z tych wariantów siał niegdyś popłoch wśród rywali drużyny.
A?
Każdy z tych wariantów siał niegdyś popłoch wśród rywali drużyny.
Trenerze! Trenerze, może powinienem przeczytać ten podręcznik.
Nie sądzę, Shaker. Ta książka to już przeszłość.
Ale trenerze...
Chcesz wiedzieć, jak zostać legendą, Shaker? Rozejrzyj się dookoła.
Ech, masz rację, trenerze, zrozumiałem.
Zdaniem wielu był to najpiękniejszy mecz, jaki kiedykolwiek rozegrano, nawet pomimo, że pogoda nie do... Ciągnęło się to za nim przez całą jego piłkarską karierę. Brzemienna w skutki decyzja, która została później anulowana przez władze SUPA, strzelił decydującą bramkę w ostatnich sekundach doliczonego czasu po zdobyciu Mistrzostwa Galaktyki.
Ująco czasu.
Po zejściu do szatni był bohaterem całego zespołu.
Ki.
Gracz z numerem 11 pozostanie w naszej pamięci jako jeden z najbardziej uniwersalnych.
Pół. Zawod.
Występował z powodzeniem na niemal każdej pozycji na boisku. Jego legenda przetrwała do dziś.
Byłoby dobrze, gdybym opanował grę na jednej pozycji. A? Jest tu ktoś? A? Tylko rzucę okiem.
A! A! Mam dziwne wrażenie, że Tony Vern maczał w tym palce.
Stary, co to do licha jest?
Później, Nord. Nie mamy chwili do stracenia.
Aha! Czy dobrze zrozumiałem? Chcesz się przekraść na stadion Technikali godzinę przed rozpoczęciem meczu, bo pies robot ukradł podręcznik szkoleniowy Supa Strikas?
Dokładnie.
<laughs> Robisz ze mnie wariata?
Zostaw ją, Nord.
Nie żartuj. Nigdy nie rozstaję się z moim drugim ja.
Znajdziemy podręcznik u Toniego Verna.
Jasne. Jego zmechanizowany piesek też tam będzie?
Uwaga, jesteś pod moją kontrolą. <laughs> Słuchaj bardzo uważnie.
Nord, spójrz na to!
Staram się, stary.
Oni są jak duchy.
Duchy, psie roboty, jasne, stary. I co jeszcze? Kosmiczny atak krwiożerczych ninja?
Jesteś najlepszym zawodnikiem, jaki kiedykolwiek istniał. Możesz bez problemu powtórzyć każdą akcję, którą ci zaprezentuję. Dobry piesek. Siad! No daj! Daj! Ach, możemy wprowadzić nowe dane do systemu komputerowego. <laughs> Chcieliście kiedyś poznać założenia taktyczne drużyny Supa Strikas? Już za chwilę dowiemy się, co kryje ich supertajny podręcznik szkoleniowy. I to za darmo!
Uczą się wariantów taktycznych z naszego podręcznika szkoleniowego. Ja pierwszy chciałem to zrobić.
Co zrobić? Zbłaźnić się?
Świetnie! Prawie gotowe! Brakuje strony? Nie szkodzi. <laughs> Moi zawodnicy znają już wszystkie zagrania, które gracze Supa Strikas kiedykolwiek stosowali. W czasie meczu nie damy im żadnych szans.
Stary, strasznie tu niewygodnie. A na dodatek deska zaklinowała mi się w przewodzie wentylacyjnym. Niczego stąd nawet nie widać. Chyba czas się zwija.
Nie! Trzeba odzyskać podręcznik. O! Dobra, dobra, uciekajmy!
Idziemy czy nie?
Ruchy!
I Shaker sądzi, że to niemu Vernowi udało się wprowadzić wszystkie zagrania Supa Strikas do pamięci swoich graczy za pomocą hipnozy.
Nie wszystkie zagrania.
Shaker! Czy to kartka z podręcznika? Co ci strzeliło do głowy, by zniszczyć najcenniejszą pamiątkę drużyny?
Próbowałem powstrzymać robota, który ją ukradł.
Naprawdę?
Tylko tego wariantu nie poznali. A nie mamy nawet całej strony.
Ja znam tę zagrywkę.
Co?
Shaker, znam ten wariant.
To pan grał z jedenastką? <gasps> O, musi pan nas tego nauczyć, trenerze. To jedyna zagrywka, jakiej nie poznali gracze Technikali.
Shaker, oczekuję od ciebie tylko jednego. Chcę, żebyś wyszedł na boisko i zagrał najlepiej, jak potrafisz. We własnym stylu.
Zespół Supa Strikas może mieć problemy, jeżeli Technikali zagrają tak, jak to przedstawiono w ich kampanii reklamowej.
Wystarczy, że wszyscy zagrają tak jak Chuck Chipperson.
Tak, oni są tylko ludźmi takimi jak my. Spójrzcie, jacy spięci. Takie emocje wyzwala Superliga, to normalne.
O! Ha! Co za akcja! To mi przypomina interwencję legendarnego Golare. Grał dawno temu, pamiętasz go? Ciekawe. Gracze Technikali zdominowali mecz. Z niesamowitym wyczuciem blokują wszystkie zagrania piłkarzy Supa Strikas.
Najwyraźniej Technikali rozszyfrowali rywala.
<laughs> Moi zawodnicy doskonale znają wasze zagrania oraz styl gry wszystkich graczy Superligi. I nic na to nie poradzicie!
Gol! Niesamowite! Zawodnicy Supa Strikas są dzisiaj bezsilni.
Muszą się skoncentrować.
Hej, bracie, nie ma sprawy.
Stary, co się tu dzieje? Grają jak zaczarowani i bardzo dziwnie się zachowują.
Tak jakby...
Jak w świcie żywych trupów. Zombie.
Właśnie tak jakby...
Jakby zostali zahipnotyzowani albo...
Oni są zahipnotyzowani! Tony Vern zrobił im pranie mózgu i nauczył ich wszystkich zagrań z Superligi. Naszych oczywiście też!
Ej, Shaker, dopiero teraz nam to mówisz?
Chłopaki, jesteśmy mu winni przeprosiny. Znam Chucka Chippersona od wielu lat i mogę wam zaręczyć, że nie potrafi tak grać.
Trenerze, naucz nas tego zagrania z podręcznika szkoleniowego. To nasza jedyna szansa.
Dobrze? Jest proste, ale genialne.
Zawodnicy Strikas znaleźli chyba sposób na rywala.
Proste, ale genialne.
Shaker wyrównuje. Zawodnicy Technikali pogubili się przy tej akcji. Grali jak pijane zombie we mgle.
To zawodnicy Supa Strikas są teraz na fali.
Technikali grają tak, jakby nie znali przeciwnika.
Skąd oni wzięli to zagranie? Ja im pokażę! Jeśli myślą, że pójdzie im tak łatwo, to się grubo mylą!
Czas na przerwę, drodzy państwo. Drużyna Supa Strikas zupełnie zaskoczyła ekipę Technikali swoją nową zagrywką.
Dzięki powtórkom w telewizji, moi drodzy, nauczycie się tej zagrywki w ciągu kilku minut. <laughs>
Na początku drugiej połowy Supa Strikas utrzymują przewagę.
No to jeszcze raz. Proste, ale genialne.
Oj, tym razem nie wyszło.
Jakim cudem im się to udało? Chyba wracamy do punktu wyjścia.
Wszystkie zagrania graczy Strikas są blokowane. Technikali ponownie zdominowali mecz.
Chipperson wyszedł na czystą pozycję, strzela i gol!
Technikali prowadzą 2-1. Czy graczom Strikas uda się podnieść?
Znają nasze zagrywki, trenerze. Masz jakieś inne?
Oczywiście. Znam ich tysiące. Ale ich wam nie zdradzę.
Co? Potrzebujemy ich! Natychmiast!
Jestem innego zdania. Posłuchajcie. Wy nie musicie kopiować. W ten sposób nie zostaje się wielkim graczem. Powinniśmy wyciągać wnioski z historii, a nie ją powtarzać. Wasi rywale nie pokazują nic nowego. Nie rozwijają się. Potrafią tylko kopiować.
Tak!
Wracajcie na boisko i pokażcie im coś, czego się nie spodziewają.
Raz, dwa, trzy!
Supa Strikas!
Czerpać z historii, bez kopiowania. Trener grał na każdej pozycji. Jakie wnioski z tego płyną? Zaraz. Na każdej pozycji? Rasta! Mam pomysł!
Dzieje się coś bardzo dziwnego. Zawodnicy Supa Strikas pozamieniali się miejscami.
A skąd zawodnicy Supa Strikas wzięli ten pomysł? Może z finału Superligi sprzed wielu lat?
Bez żartów, Brendo, ja nie przypominam sobie. Czy to nie dziwne? To coś nowego. To szaleństwo!
Może i szaleństwo, ale oryginalne.
Ha! Widzę, że rywale Strikas zupełnie się pogubili. Shaker dośrodkowuje do luźnego Joe. Luźny Joe strzela i gol!
Tygrys podaje. Ściana strzela z dystansu.
Technikali wyprowadzają piłkę, ale akcję przerywa.
Not show?
Coś takiego. Każda zmiana ustawienia Supa Strikas jeszcze bardziej dezorientuje rywali.
<laughs> Obrona Technikali co chwila musi się mierzyć z innymi zawodnikami.
Ale co ściana robi pod bramką przeciwnika?
Chyba nie będzie strzelał.
A jednak! Ściana strzela niesamowitą bramkę i to z jaką łatwością. Drużyna Supa Strikas całkowicie zaskoczyła przeciwnika.
Zawodnicy Strikas zapisali kolejną złotą kartę w historii drużyny.
Gdzie ja jestem?
Wygraliśmy. Miałem szalony sen.
Coś ty z nami zrobił!
Ach!
Nie jesteś najlepszym przyjacielem człowieka. Jesteś jedynym przyjacielem. Ej, siad, siad! Oddaj! Zostaw to! Wracaj tu! Oddaj panu książeczkę!
Dobry piesek.
<laughs> A skąd to się tu wzięło? No chodź, chodź, chodź do pana. No chodź, chodź. Dobry piesek. O, o. <laughs>